Serwus, to będzie dobry wszystkich bardzo gorący, bardzo serdecznie. Ja jestem Milki, to kolejny odcinek na moim kanale z Among Us. Moi drodzy, witam was wszystkich bardzo, bardzo gorąco na wstępie. Zostawcie koniecznie łapeczkę do góry, ponieważ dzisiejszy odcinek, mam nadzieję, że będzie fajny. Dzisiaj ze mną Eliska, oczywiście typowo największy, słuchajcie, największy mistrz, jeżeli chodzi o Amonga.
Hejka.
No ja nie wiem, jak ona to robi, słuchajcie, to jest kobieta po prostu, która tyle rzeczy potrafi, że ja nie wiem, jak ona to po prostu robi.
Dokładnie.
Ja bym chciała być jak ona.
<chuckles>
Eliza, wypowiesz się coś na ten temat, czy nie?
Ja chciałam powiedzieć, że ja tak, prawda, tak nie gram w Amonga.
U, ciało!
Gdzie?
Znalazłam ciało. Ja nie wiem, jak to się nazywa, Eliza. To jest tak, jak się idzie z admina na dół. Jak to się nazywa?
Taki duży pokój?
Tak.
Coś na sy. Napisz s,
Z admina na dół dam. Bo ja nie pamiętam tej nazwy, słuchajcie.
tak,
Ja jeszcze nie umiem tej nazwy. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej, słuchajcie, odcinków.
tak. Zamiana do... Nie mam, ale coś na sy chyba.
Janosik czysty skaner przyjmie, ja byłem pomysł tak, kurde, słuchajcie, no nieźle, nieźle, nieźle. I swoją drogą pozdrawiam serdecznie Milkę, bo ona to nie wierzyła, słuchajcie, że jestem real Milky. To był ciemny niebieski.
Ja również pozdrawiam.
Dobra, ja napiszę, że ja skip. Ja skip, bo ja nie widziałam oczywiście, także no dobra, skipujemy, słuchajcie. A ty co, masz jakieś podejrzenia, widziałaś kogoś?
Nie, ale widziałam, jak taki ziomek robił taska, ale nie mam pojęcia, jaki to był kolor.
Aha, aha. No to ja nie wiem, ja też nic nie widziałam za bardzo, ponieważ ja tutaj sobie szłam i jakby taka sytuacja, idę sobie tutaj ciało. Bywa no, słuchajcie, cóż tutaj mówić.
Był impostorem, czy nie?
Dobra, słuchajcie. Co? Nie, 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 nie. No ale nikt nie wypadł, jakby, bo było ten.
Aha, faktycznie, skip.
No, skipy były jakby, więc no. Spoko opcja, słuchajcie. Dobra, słuchajcie, idziemy sobie tutaj robić jakiś, nie wiem, czekaj, co ja tutaj mam zrobić? Dobra, to jest spoko całkiem.
Mhm. No nie wiem, ja robię ten taska sobie. Tutaj widzę, że niebieski robił.
O, moja wicka.
<coughs> Przepraszam. Matko. Zgasło światło, więc idę je naprawić. Mam nadzieję, że... Stroagę, nie mam pojęcia, jak to się czyta.
Co stroagę?
No, było w tym ciało.
Gdzie? Aha, ale co?
Stroagę.
Aha, dobra, dobra, czaję.
Tak to się nazywa. No, mówiłam, że coś nazywa.
No rozumiem.
No, dobra,
Czaję, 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 no.
idę do elektryka.
Oj, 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 te dwa reporty.
O, no.
Dobra, co my tutaj mamy?
Trochę przypał.
Trochę przypał? Czemu przypał?
Mhm.
Ciemny niebieski.
Bo
Kto to jest ciemny niebieski?
szłam, o, bo szłam do...
Ja nie wiedziałam.
Ja głosuję na ciemnego niebieskiego.
Ty, Eliza, na kogo?
Ja na ciemnego niebieskiego wierzę jej.
Na ciemno-niebieskiego? No dobra, no to w takim razie głosujemy na ciemno-niebieskiego.
Mhm. Ale nie jestem pewna, czy to ona, ale podejrzewam, że to ty.
Że kto?
Że to ty.
Ja? I wish.
Mhm.
Dobra, co my tutaj mamy?
Jestem pewna, że to jesteś ty, Ema. To jest
No to niebieski. Ja nie jestem pewna, ale on.
za dużo gram w tego Amonga. Za dużo.
Patrz, wszyscy na niego zagłosowali.
No bo zaufali temu ziomkowi, a jak nie ciemno-niebieski,
Ale to jak on nie jest, to ten drugi jest ten, co powiedział.
no.
Czyli on będzie ten, co powiedział na pewno. I ty, albo ten cukrzyk, czy jakoś tak.
Mhm.
Albo ja i cukrzyk.
Skoro mówiłam.
<laughs> S, S, po prostu S, moi drodzy. <laughs> Piękna sprawa, naprawdę piękna sprawa. Dobra, słuchajcie, startujemy, lecimy dalej. Ale ładnie to rozegrałam. Wiesz, że ja 3 osoby zabiłam? Albo 2?
Oj, wywaliło mnie, czekaj, muszę kod wpisać jeszcze raz.
A już się gra zaczęła, kobieto.
O nie!
A ja nie mogę być, bo jestem impostorem znowu. <laughs>
O nie, no trudno.
Ale jazda, ale powiem wam, słuchajcie, że w końcu dobrze mi szło to ten. W końcu dobrze mi, słuchajcie, zaczęło to jakoś iść. O kurde, emergency meeting jest tutaj. Jakoś mi to zaczęło iść, co?
Ale wiesz, po czym poznałam, że jesteś impostorem?
Po czym?
Po tym, że pierw zaczęłaś dużo gadać, potem się zaśmiałaś, a potem, ale inaczej gadasz, jak jesteś impostorem.
No ale muszę gadać, to jest bez sensu w ogóle, ja muszę dużo gadać.
I w ogóle wentowałaś?
Nie, ani razu.
A, no i pamiętam, jak ci mówiłam, że w elektryku są ciała zawsze, a ty poszłaś do elektryka, bo widziałam.
Nie, nie byłam w elektryku. Ej, czemu...
Ty nie zabiłaś w elektryku?
Nie, nie byłam w elektryku.
O, to nie wiem, no to może ten krzak, czy jak mu tam było.
Czemu oni głosują wszyscy?
Na kogo?
Na mnie! No co jest grane? Ja nawet nic nie zrobiłam i zostałam od razu wyrzucona. I to jeszcze mój widz to zrobił.
A to jest takie bez...
Ja nawet nic nie zrobiłam, stara.
Ale to jest takie bez sensu. A to jest takie bez sensu, że ktoś gada, że o, ten jest impostorem i w ogóle i
No, to jest totalna masakra. Ale bez sens. Dobra, przynajmniej zrobię to jakiś ten. No wiecie co, powiem wam, słuchajcie, nie fajnie, nie fajnie. No tutaj Milka, wiesz co, ja cię nie pozdrawiam, ty powiesz, wiesz co, jak mogłaś, jak mogłaś. Widz przeciwko mnie, no i ty przeciwko mnie, Brutusie, po prostu wbiłaś, albo wbiłeś mi nóż w plecy, wiesz, Milka, dzięki, dzięki, naprawdę dzięki, to jest masakra jakaś po prostu.
No cóż. No, powiedz, jak będę mogła wbić.
Masakra. Ale ja nawet nic nie zrobiłam, nie? Dobra, wiesz co, my po prostu chyba wyjdziemy z gry, ja stworzę nowego hosta, także widzimy się, słuchajcie, za sekundkę.
No, najgorsze. Dobra.
Słuchajcie, już wracamy. Jesteśmy na kolejnej jakby arence i tak w ogóle, słuchajcie, wbijajcie do mojego Instagrama, milkacz przez 2a, ponieważ tam na Instagramie, słuchajcie, bardzo często właśnie dodaję zdjęcie z jakby, jak to się nazywa? Zdjęcie z kodem i możecie, słuchajcie, ze mną pograć, także jeżeli, słuchajcie, tylko chcecie, to koniecznie wbijajcie, słuchajcie, na mojego Instagrama, ponieważ tam będziecie mogli mieć szansę, słuchajcie, ze mną pograć, także naprawdę zarąbiście. A widzę, że ten Among się wam podoba, bo poprzedni odcinek, słuchajcie, był pierwszy, także spoko, dobra, tu jest żółty, ja się boję, że ten żółty może mnie zaatakować, ponieważ jestem tylko ja i on w elektryku, a ty co robisz? Ty się nie odzywasz, więc jesteś impostorem. S, S.
Nieprawda, bo ja czekałam, aż skończysz. Ja jestem nawigacją i robię to takie, że
Nie, nie wierzę ci, jesteś impostorem jak nic, bo się nie odzywasz.
Palion idź ode mnie. Nie, ja nie jestem impostorem, po prostu jestem chora i jest mi inaczej.
Nie, nie wierzę ci, jesteś jak nic. No, na pewno, na pewno. Oszuście jeden.
Wiedziałam, że on jest impostorem.
I kończę. Kto?
Zabili mnie.
Czekaj, a ty gdzie byłaś?
W Navigation.
Nawigacji to jest po prawej.
Navigation.
Och, ty w mordę, zostałam zamknięta.
Gdzie?
Stinky. No, w takim, nie wiem, lower engine, nie wiem, co to jest. Okej, dobra, tutaj nie mam nic.
Oj.
Tutaj chyba coś.
Dobra, taski dokończę.
A to nie tu. No, tutaj za sobie kończ taski na luzie, ja tutaj też jakieś robię. O kurczę, dobra. Czy to jesteś ty brązowa? Chyba nie ty.
Nie, ja byłam zabita na korytarzu i było widać na kamerach, ale nikt nie był na kamerach.
Upsi, upsi. No cóż, słuchajcie, nie wiem, kto jest impostorem, zobaczymy, moi drodzy.
Ja wiem.
No ty wiesz, no. Kto?
Masakra. Ale wiedziałam od początku, że ta osoba jest impostorem, bo za mną szła i jakoś tak dziwnie się zachowała i fejkowała taska, bo widziałam. Ale nie miałam jak uciec.
Ciekawe.
No.
Dobra, chyba skip, skip.
Smutne troszkę.
Bo ja byłam zamknięta.
Chyba milkaczek.
Ja byłam zamknięta, <laughs> napiszę. Dobra. Skipuję, jak ktoś mnie wywali, to ja się wkurzę. Bo to jest takie strasznie głupie, jak ktoś mówi, to Milki.
No i właśnie
Bez żadnych podejrzeń. Nawet ta osoba mnie nie minęła, słuchajcie, nawet mnie nie widziała na tej mapie, nie? I ono chyba to Milkaczek, bo to jest takie, kurde, po prostu głupie. Więc dlatego się najlepiej gra ze znajomymi, słuchajcie.
tak.
Jak kiedyś będziemy grać, słuchajcie, naszą ekipą, to na pewno coś ponagrywam i myślę, że będziecie mieć jakby większy ubaw z tego niż po takim czymś, że tak powiem. Ja sobie idę, słuchajcie, robić te wszystkie taski. Dobra, tutaj mamy to.
No i zniknęłaś. Ja cię muszę śledzić. O nie, mam takiego głupiego taska, którego nienawidzę.
Jakiego?
Mam takiego długiego, że muszę poczekać chwilę.
A, więc to tak.
Ty sobie idziesz, robisz taska?
Tak, tu jest Palion i Mika. Ja tutaj ostrożnie bardzo. Palion idzie na dół. Ja Palionowi nie ufam.
Jakiego robisz taska? Jakiego?
Te dokumenty przesyłam.
Mhm. Zamknęli wam drzwi. Jeden jest w kafeterii, drugi w stronie.
Jak to? Aha. <laughs> Okej. Stinky, stinky. Ta Mika mnie mogła zabić. Tu jest Pumba, który nic nie robi. Czy ja tutaj mam gdzieś jeszcze taski? Tu mam jeszcze taska. Dobra, to te kabelki sobie tutaj cykniemy. Okej. Jazda teraz na dół, tam coś mam jeszcze. Ostatni, a nie, jeszcze mam dwa taski.
To było moje ciało.
To było twoje ciało, no współczuję ci bardzo, no.
Tak.
Cóż mam ci tutaj więcej mówić. Dobra, i teraz jazda, słuchajcie, tamtędy sobie pójdziemy. I zobaczymy, co my tu mamy.
A
Jeszcze jednego taska mam do zrobienia. Dosłownie, słuchajcie, ostatni task, także super. Dobra, i będziemy, słuchajcie, mogli sobie teraz jakby śledzić, słuchajcie, ludzi. Super, dobra, mamy zrobione wszystkie taski. Także teraz, o nie, tutaj trzeba coś naprawić, a ja się na tym nawet nie znam. I jak to się naprawia, no?
światło?
Gdzie to się naprawia?
Ja naprawię.
Ty naprawisz?
Ja nie umiem, nie mogę naprawić, bo jestem duchem.
Okej, Palion Myślałam, że Palion naprawił i wiesz, i był dobry, a tutaj się myliłam.
No ja.
Palion, a mówiłam ci, że nie wolno mu ufać?
Mhm.
Mówiłam ci, Palionowi się nigdy nie ufa, słuchajcie.
Nie, mnie też zabił palion.
Palionowi nigdy się nie ufa. Absolutnie, słuchajcie, tego nie wolno robić. Dobra, uwaga, uwaga.
Dokładnie, słuchajcie.
Znowu crewmate, także jazda.
Ja jestem żółta.
Co?
Jestem żółta, ja nie chcę być żółta.
No nie, no palion znowu idzie. Słuchajcie, palion, zostaw mnie. Czemu on za mną śledzi, słuchajcie? Ja wiem, że kurde, to jest masakra, słuchajcie, ja się go boję, naprawdę ja się go boję. No i chłop mi idzie dla mnie, kurde. Masakra.
Fioletowy fejkował taska i fioletowy i brązowy.
Tak blisko. Umarłam, Eliza.
Co?
No, zabili mnie. Masakra, dobra, przynajmniej taski mogę robić. Słuchajcie, to jest bardzo pechowy odcinek, mi się to nie podoba.
Serio? Czy to nie jest fioletowy i brązowy?
No nie.
Ale to nie jest fioletowy ani brązowy.
Ani fioletowe, ani brązowe. Tak, byłam po dwa, to ja, słuchajcie, umarło mi się.
Dlaczego brązowy fejkował taska?
Co?
Bo dlaczego brązowy fejkował taska? Dlatego, bo jest takie jedno zadanie, które się robi dopiero jak się zrobi kilka tasków i oni robią na początku.
Aha. Ogólnie to ciężko, że tak powiem. <laughs> Eliza, no! Wow, Eliza, jak ty potrafisz, kurde, w to grać. I brąz. Dobrze, no to weź se zagłosujcie na kogoś. Może to być ktoś, kogo w ogóle nie było przy tobie.
Hotuwa.
Ciężka sprawa, ciężka sprawa. Dobra, słuchajcie, za dwa sekundy będę mówić.
Albo niebieski ciemny.
Na hotówę wszyscy zagłosowali. Ciekawe, czy on był. Akurat tego nie wiem, bo to nie on mnie zabił, tak ci powiem.
Mhm.
Oj, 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 to macie ostatniego tego impostora.
Fejkował kartę, bo było widać.
Aha. A to widać?
Bo no, bo na górze po lewej stronie masz te total task complete, nie?
Aha, no rozumiem, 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 no.
Jak zrobisz taska, to się zielone przesuwa, a on zrobił i ten. I sobie robił.
Czaję. Czaję, czaję. Gdzie ty jesteś, Eliza, bo ja cię szukam. A tu jesteś, dobra, widzę, widzę.
O, Palion mnie goni. Palion idzie ode mnie!
<laughs> No idź do ludzi, do tej Dambrosi tam była, czy coś. Idź no Eliza, nie tam! Aaaa! W lewo idź, no. O, weź się trzymaj ludźmi, weź się trzymaj z ludźmi. No czemu ty cały czas, Eliza, ten? Chodzisz z tym palionem. Chcesz autograf?
Ja mam.
Ale, ale.
Tak, ja chcę autograf, ale.
Ale, ale. Ona mnie nie chce, ale mam plan. O, kurde! Ale mocne to było. Ta akcja.
No.
Siup.
Ktoś kogoś zabił?
Aha. Powiem ci, Eliza, no to jest mocne, powiem ci tyle. Mocne, mocne, po prostu mocne. <laughs> O, to jest body reported. Masz jakieś podejrzenia?
Palion.
No widzisz, Palionowi nie można nigdy ufać, Eliza, to zdecydowanie. O, mam to chyba widzę.
Ja go sobie.
Milki. Milki. Palion mnie gonił.
Nie.
<laughs> No możesz powiedzieć, żeby go zagłosowali na Paliona. Palionowi się nigdy nie ufa, pamiętajcie, słuchajcie, to jest podstawa. Jak widzicie jakiegokolwiek Paliona, czy to jest prawdziwy Palion, czy to jest fake Palion, nie ufajcie, słuchajcie, nie ufajcie absolutnie, totalnie, absolutnie. O, jest ze story, pozdrawiam bardzo, czy widzicie Hotuwa, to i wbiła z Instagrama, także słuchajcie, jeżeli chcecie być też na odcinku, to obserwujcie koniecznie Instagram, także pozdrawiam cię bardzo serdecznie, Hotuwa. Naprawdę bardzo cool, dobra, słuchajcie, na Paliona wszyscy poszli, no cóż, i chyba on na ciebie zagłosował, bo ja wyłączyłam, ja mam anonimowe głosowanie, bo to jest według mnie trochę lepsze, jakby to jest naprawdę spoko opcja.
Tak.
No i jak widzicie, słuchajcie, Palion był impostorem drugi raz z rzędu, tak jak ja byłam.
Znowu?
O kurczę.
Yeah, wygraliśmy, słuchajcie, to jest moc po prostu. Dobra, słuchajcie. Ale patrz, fajnie, bo od razu jest dużo osób, także słuchajcie, startujemy, myślę, że zrobimy jeszcze jedną arenkę.
Ej, wywaliło mnie!
Jak to?
No bo za dużo osób było.
<laughs> Eliza, co ty robisz, kobieto?
Emilia, mogło na mnie czekać, bo ja mam reklamy.
A, widzisz? Widzisz? A ty się śmiałaś, że 17 zł dałam na ten, na tego.
<chuckles>
Tak właśnie robisz, Eliza, tak właśnie robisz.
Amonga.
A teraz, o, tutaj problemik, co? Się zrobił.
No dobra, dobra. A jesteś impostorem?
No ładnie. Nie, nie jestem impostorem, ale wiesz, tutaj mam widzów, to mi chciała z nimi pogadać, także mam nadzieję, że mi wybaczysz tutaj, o palion.
Jasne, jasne.
A możesz to oglądać, czy nie?
Killerka. Nie mogę.
A szkoda, że nie ma czegoś takiego, że możesz sobie oglądać każdą grę jakby, co nie?
No, no ale no trudno.
To by było całkiem spoko. No kurde, ja nawet nie umiem takich rzeczy robić. Kurde, jestem po prostu najgorszym crewmate'em.
Karty?
No jak to się robi?
A co?
Nic. No nie, naprawdę, jaka jestem w to straszna. O, w końcu.
Zabili cię?
No bo kurde, robiłam chyba nie powiem ile jakieś jedno zadanie, bo nie miałam sobie ten trafić w odpowiednim momencie jakby. Okej, dobra, się tutaj sobie wyszła.
Aha, wiem, które.
Tutaj jeszcze mogę iść, słuchajcie. Dobra, to jest Dixie, słuchajcie. Dixie, czy to ty? Czy to jest prawdziwa, słuchajcie, Dixie D'Amelio i Charlie?
No to
Dobra, musimy iść do waypointsów, słuchajcie, bo tam mamy jakieś zadanie, jakiegoś taska i to jest to a nie, dobra, już myślałam, że to jest to, którego nie lubię.
<unintelligible>
To jest najlepsze zadanie, to jest moje ulubione zadanie, bo trzeba kliknąć i się układa po prostu normalnie na luzie. Także całkiem spoko, dobra, słuchajcie, nic się nie dzieje, nikt nikogo tutaj nie zabija z tego, co widzę. Czy ja tutaj mam jakieś zadanie? Nie mam tutaj zadania, dobra, możemy iść. Tutaj Mary mnie tu goni chyba, boję się troszeczkę, zostaw mnie, ej. Ej, Dambrosia też tutaj coś... No, ciężka sprawa, słuchajcie, nikt nikogo jakby nie zabija. Także jest dosyć ciężko. Tutaj mamy jakieś zadanko, także sobie połączymy te kabelki. Ja muszę się nauczyć w końcu w ogóle zadanek, gdzie są jakieś zadanka, bo jest ciężko, jeżeli chodzi o to. Dobra, słuchajcie. Okej, mamy, słuchajcie, zgłoszone ciało. Co my tutaj mamy?
O kurczę.
Palion wyszedł z gry. Ciekawe, ciekawe, słuchajcie. Dobra, no to zobaczymy, zapytamy się, gdzie.
Ciekawe.
Gdzie, słuchajcie, gdzie? Dixie tutaj widzicie z Ameryki. Nie, skąd jest Dixie? Ameryka?
A Dixie? Ona na TikToku nagrywa.
No ale skąd ona jest? Z Ameryki? Dobra, nieważne, słuchajcie, to jest nieistotne.
Nie z Ameryki, z USA, nie z USA. Tam, gdzie jest taka tam w
No Ameryka to USA, Eliza, chciałem ci powiedzieć.
Aha, a no to jest z Ameryki, chyba.
Fioletowy za nim biegał, ja nie jestem fioletowym, jestem różowym.
Nie wiem, nie oglądam jej.
Ciężka sprawa, ciężka sprawa. Dobra, słuchajcie, większość skipowało, ktoś na kycy, słuchajcie, tutaj zgłosił, który zreportował, ale słuchajcie, na razie chyba nic się ciekawego nie dzieje. Dobrze, zostało dalej dwóch tych, co?
Powiedz mi, kiedy będę mogła wbić.
Jeden został.
Powiedz mi, kiedy będę mogła wbić. To Palion był pewnie.
Dobrze, dobrze, dobrze. No możliwe, Palion trzeci raz z rzędu, słuchajcie, to ładnie Palion, słuchajcie, on ma jakieś po prostu szczęście, to jest niesprawiedliwe wręcz.
Ja byłam 4 razy z rzędu raz.
Jakim cudem to jest? A mój max jest dwa razy.
Nie wiem.
I to jeszcze, kurde, po takiej, z takim czymś, że ja przez, nie wiem, grałam przez 2 godziny w Among Us i przez te 2 godziny ani razu nie byłam impostorem. Cały czas tym crewmate'em walonym.
Co? Co nie?
No.
Może dlatego, że kupiłaś Amonga.
<laughs> Zaprzestań.
Może to dlatego.
Dobra, słuchajcie, jak widzicie,
<laughs>
zrobiłam to. Wszystkie zadania. Teraz możemy sobie oglądać. Tutaj jest Mika, słuchajcie, ona tutaj się nie rusza, jest podejrzana. Tutaj Janos biegnie w dół. Ja nie znam tutaj Dobrosia, nie znam w ogóle, słuchajcie, totalnie. Tutaj Kycy biegnie. W ogóle nie znam tych pomieszczeń, jakby gdzie jest jakie pomieszczenie, jakby skąd są te kamery. W ogóle tego nie ogarniam, więc muszę się też tego jakby douczyć.
To wiesz, co ci powiem, jest, kiedyś zagramy razem, bo ogólnie to jest taka opcja, że klikasz 1 kwietnia i wtedy mapka jest odwrócona.
Co?
Że kamery są po drugiej stronie i w ogóle tak mapka jest cała odwrócona, nie? Że wszystko jest po innej stronie.
No, nawet nie wiem.
Jest taka opcja, że jest Prima Aprilis, no.
No ładnie, no ładnie, słuchajcie, teraz Janos ten.
Kiedyś zagramy.
Czemu oni ten głosują? Na kogo? Nie ogarniam, słuchajcie, tych ludzi, naprawdę jakby...
Jesteś duchem?
Ja?
No.
Nie, ja ten żyję jeszcze.
A, już myślałam, że jesteś duchem i piszesz na czacie.
<laughs> Eliza, please.
No, nie, no byś naprawdę nie wiem, ile miała, ale okej.
Ja nie wiem, słuchajcie, oni cały czas tutaj głosują na kogoś. Ja skipowałam, bo jakby nie mam pojęcia, ale ten Janos wyszedł. Także coś mi się tak wydaje, że dlatego, że on zraportował, to on może być impostorem, więc teraz się, słuchajcie, tego dowiemy. Uwaga. No nie, jednak nie, słuchajcie, dobra, jednak nie, jednak się pomyliłam, także teraz tak. Wydaje mi się, że to Kycy jest impostorem, nie wiem dlaczego, takie mam wrażenie. Pójdziemy sobie na kamerę, słuchajcie, tam pooglądać. Tu jest ta Mika i ona jest troszeczkę też podejrzana, jest w ogóle z drugiej strony kamer stoi. Zostaw mnie.
<chuckles> Najgorzej jak cię zamknie.
Dobra, tu jest jakaś buła. Także spoko, na kamerach nikogo, słuchajcie, nie ma, chociaż teraz ktoś był. Dobra, jest Dambrosia, tu jest buła. O, tutaj widzę, kto do mnie wchodzi. Dobra, słuchajcie, już czaję, to jest reaktor. Dobra, słuchajcie, jest dobrze. Tutaj jest admin. Tutaj jest to po prawej stronie, a tu jest góra. Dobra, słuchajcie, ogarniam coraz więcej. Tu jest Kycy, okej. Dambrosia tutaj przyszła, Kycy, jejku, wszyscy są w jednym miejscu. No ciężko, słuchajcie, ciężko jest cokolwiek zrobić. Ja już nie mam żadnych tych. No kurde, niech oni robią taski, jak oni zrobią taski, to będzie chill.
No, możecie wygrać na taski.
No wiem, no ale wiesz, jeszcze jest końcówka, a słuchajcie, oni tutaj nic nie robią. No, taski róbcie.
No to jest bez sensu, że nie robią tych tasków, bo im się nie chce, nie?
Nie jest na czerwono kamerka po ten. Jak nie jest na czerwono, to oznacza, że jest fake.
Że co? Jak nie znaczy...
Dobra, wiem, że Kycy jest, bo on stał przy tym i nie świeciły się na czerwono kamery.
No to nie oglądał kamer, bo kamery muszą być na czerwono.
Tak, na 100%. Dobra, emergency meeting robić, czy nie?
Tak, rób. I mów, że to kycy.
Dobra, słuchajcie, najwyżej będziemy mieć ten. Dobra, szybko emergency meeting, emergency meeting. Dobra.
Umiesz to zrobić?
Tak, <laughs> umiem akurat.
Wow.
Fioletowy fejkował kamery.
Napisz na fioleta.
Dobra, słuchajcie. Jazda, co?
Napisz na fioleta.
No, napisałam, fioletowy fejkował kamery.
Ja wiem, że on. Z czego mi dobra.
Dobra, słuchajcie, zobaczymy, czy jestem w to dobra. Zobaczymy, czy jestem świetnym graczem Among Us. <laughs> Jeżeli nie, to trochę przypał. Ale jakby miałam takie wrażenie, że fejkował, ale nie wiem, nie jestem tak pewna, słuchajcie, w 100%.
Bo wiesz, jak robią impostorzy, że chodzą na kamery i stoją na kamerach, bo na przykład nie mają czasu, żeby zabić, nie? W sensie, wiesz, czekają.
A impostor może kamerę oglądać, czy nie?
Mhm. Może. I są na kamerach, żeby wiesz, ale by się świeciła lampka chyba.
Kurde, nie wiem, <laughs> ja to przez przypadek, przepraszam. A jednak, słuchajcie, ja mam 300 IQ, słuchajcie, no po prostu to jest niesamowite.
Był?
Wygraliśmy, słuchajcie, i tym akcentem właśnie wygranej kończymy ten odcinek. Dzięki wielkie za oglądanie, jeżeli chcecie więcej, to koniecznie, słuchajcie, łapkujcie. Jutro o godzinie 15:30 kolejny Among Us i słuchajcie, obserwujcie Instagram, ponieważ tam możecie ze mną zagrać, słuchajcie, właśnie w gierkę w Among Usie. Była dzisiaj ze mną Eliska.
Tak.
<laughs> Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, papa, kochani, miłego dzionka.
Byłam.